Hello, witam Was w kolejnym odcinku Bite O'Clock, czyli mojej miniserii ze śniadaniami. Dzisiaj robimy przepyszne naleśniki. Oczywiście, jeżeli chodzi o ciasto, to macie przepis, jednakże ja go brałam z TikToka, więc jeżeli macie swój sprawdzony przepis, to sobie go na spokojnie użyjcie, bo tu nie chodzi o ciasto na naleśniki, a chodzi o to, co jest w tych naleśnikach i przysięgam Wam, że to mogą być jedne z lepszych naleśników, jakie jedliście. Wiadomo, pierwszy naleśnik, jak pierwszy chłopak do... Ja użyłam malin mrożonych, trzeba je przełożyć do jakiegoś garnuszka, dodać odrobinę wody i cukru i musimy to zagotować, żeby one były dość gęste i wykładamy na mascarpone. Anyway, jak już tu jesteś, to zbliżamy się do trzydziestu tysięcy obserwujących, więc jeżeli podoba Ci się to, co robię, to możesz zostawić follow, byłabym wdzięczna. Złożone naleśniki posypałam cukrem pudrem i polałam malinami. To są te same maliny, które są w środku, które możecie posypać owocami, najlepiej malinami. Ja niestety nie miałam świeżych, więc użyłam sobie mrożonych. Patrzcie, jak to wygląda. Smacznego!